To jest nasza najnowsza książka Wielki Przemysł, Wielka Cisza, Łódzkie Zakłady Przemysłowe tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć do dwa tysiące. Właśnie ukazała się siłami Wydawnictwa Uniwersytetu Łódzkiego i Stowarzyszenia Topografie. Jest to gruba książka, zawiera właściwie historię powojennego przemysłu, ale także historię wielu łodzian, łodzianek i właściwie całego naszego miasta.
Książka dzieli się na dwie zasadnicze części. Część typowo historyczną i część związaną z historiami mówionymi, chociaż one oczywiście się przenikają. Jeśli chodzi o część historyczną, może ja powiem parę słów, ponieważ w głównej mierze to ja za nią odpowiadam. Stanąłem przed bardzo trudnym zadaniem opisania kilkudziesięciu zakładów przemysłowych Łodzi. Dlaczego trudnym? Dlatego, że wiemy tak naprawdę dużo mniej o fabrykach P R L-u niż o fabrykach dziewiętnastowiecznych. Jest to związane z wieloma kłopotami, które tutaj też opisaliśmy. Natomiast w gruncie rzeczy jest to życiorys niemal całego pokolenia łodzian, który na pewno wart jest przypomnienia i historia najnowsza zasługuje na dużo, gospodarcza historia najnowsza zasługuje na dużo ważniejszą pozycję według nas, dlatego też tę książkę tym bardziej polecamy z tego punktu widzenia.
Tak, druga część natomiast to są wybory z kilkudziesięciu rozmów, jakie odbyliśmy z byłymi pracownikami i pracownicami łódzkiego przemysłu. Zadanie niełatwe, trwające od kilku lat, zespołowa praca, stąd zresztą książka ma sześciu współautorów, ponieważ jest to projekt nie tylko polegający na pisaniu, ale także na zbieraniu materiałów, gromadzeniu chociażby słowniczka pojęć, zdjęć. Był to zdecydowanie kolektywny wysiłek. I te wywiady z kolei rysują historię Łodzi codziennej, a historię tego, jak pracowało się w fabrykach, jakie wspólnoty funkcjonowały w zakładach pracy, a jak też ten cały świat pracy się rozpadał. To są często dramatyczne, łamiące historie, złamane właśnie biografie. Mniej jest tam optymistycznych elementów niż, niż byśmy chcieli i często niż z dzisiejszej perspektywy o transformacji się mówi. Natomiast, co wydaje mi się istotne, cały czas zbieramy historie mówione i zapraszamy osoby, które chciałyby opowiedzieć o swoim doświadczeniu pracy w łódzkim przemyśle do kontaktu ze Stowarzyszeniem Topografie, chociażby przez stronę miastograf kropka p l czy fabryki P R L kropka p l. Tam można znaleźć kontakt do nas i umówić się na wywiad, przekazać swoją historię Łodzi. A tymczasem w tej książce znajdziemy no, przynajmniej dwieście stron tego typu wspomnień od okresu P R L przez transformację, opowiadających o różnego rodzaju zwyczajach panujących w zakładach pracy i takim codziennym doświadczeniu.
Ja mógłbym dodać jeszcze, że książka z takiego może naukowego punktu widzenia jest interesująca, ponieważ łączy takie różne perspektywy, czyli podejście historyka, socjologa, kulturoznawcy, etnologa, antropologa, co daje, wydaje mi się, taki dosyć pełny obraz, to znaczy mamy zestawienie suchych faktów historycznych z takimi barwnymi opowieściami ludzi, którzy tam pracowali. Też tutaj dodam o różnych dyskusjach, które trwały na temat tego, kto ma rację, tak, czy papierowy dokument jest prawdziwszy niż relacja byłego pracownika czy pracownicy. I stąd myślę, że, że efekt końcowy jest też interesujący z tego punktu widzenia, że miłośnicy historii powinni być zadowoleni, ale również osoby chętne po prostu opowieści o tym mieście również będą usatysfakcjonowane.
Ja na koniec jeszcze dodam, że książka, jak widać, jest pięknie wydana, ma też przedruki wielu zdjęć, reklam z okresu. Natomiast każdy z Państwa może ją mieć u siebie na komputerze czy telefonie. Można ją pobrać absolutnie bezpłatnie. Jest ona w tak zwanym wolnym dostępie. Niestety kopii papierowych jest bardzo niedużo, trafią one głównie do łódzkich bibliotek, instytucji. Natomiast wersję cyfrową może mieć każdy. Wystarczy uzupełnić krótką ankietę, link do niej będzie w komentarzu pod tym filmem.
Zachęcamy do zapoznania się z naszą książką.